Radek, plan wykonany?
Wykonany, tak, zadowolony jestem, super.
Już, już. Co, co zadziałało? Co przede wszystkim, bo niełatwy pojedynek.
Wiesz co, ta metodyczność taka, cały czas napierał do przodu, był konsekwentny tak samo w tych swoich atakach. Już tak od drugiej rundy widziałem, że troszeczkę przełamał go, bardziej psychicznie, bo tam, tam zawodnik naprawdę mocno też atakował Capo. Cały czas było groźnie, ale widziałem, że idzie w naszą stronę.
Widziałeś, że ciosy wchodzą, bo ten moment zatrzymania taki...
Nie, bardziej widziałem to, bardziej widziałem to, że takie przełamanie mentalne bardziej, że Grzesiek już wchodzi w ten trans. Pierwsza runda jeszcze była taka, bo poszukał tam różnych ciosów, też przyjął swoje, ale już od tej drugiej rundy widziałem, że tak kliknęło coś na, na stronę jakby taką mentalną w głowie Grześka, a natomiast z drugiej strony widziałem, że już troszeczkę bardziej odpuszczał zawodnik.
Radek, gratuluję wam zwycięstwa. No, myślę, że trudny lokalny też i mentalnie pojedynek.
Tak, tak. Trudny, no jakby niepotrzebna ta trochę, trochę walka, no ale tutaj może się bić z każdym, także skoro obydwoje się zgłosili, to też wiedzieli, na co się piszą, aczkolwiek faktycznie celowaliśmy w innego rywala.
Trener Radek Piechnik, dziękuję bardzo.
Dziękuję.